Witam Was serdecznie, nazywam się Beata Ołownia i w dzisiejszym wideo chciałabym Wam wyjaśnić, co to jest marketing sieciowy i na czym polega. MLM, inaczej multilevel marketing lub marketing wielopoziomowy. Marketing oznacza, wiadomo, dystrybucję od producenta do klienta. Multilevel znaczy, jest to system wynagrodzeń z wielu poziomów, ze struktury partnerów. I wiadomo, nic Wam to nie mówi, <laughs> no bo co to może mówić, tak? Ale dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć dokładnie, jak to wygląda od środka. Więc zapraszam do dalszego oglądania. Kochani, wyobraźcie sobie, że jest osoba, która chce otworzyć sobie sklep i ma do wyboru albo internetowy, albo stacjonarny. Wiadomo, plusy i minusy jednego i drugiego. W stacjonarce trzeba wziąć lokal, wynająć lub kupić, wyposażenie, remont, pracowników i tak dalej. Jeszcze zależy, jaka jest miejscowość, mała czy duża, wiadomo, tych klientów będzie, ile przyjdą, będzie zależało, w jakiej miejscowości jest otwarta. I przede wszystkim pamiętajcie, w dzisiejszym czasie jest tego multum na rynku i też trzeba się wziąć, jakoś wybić, więc reklama, jakieś pomysły, jak dotrzeć do klientów. Nawet jeśli już dotarliśmy do tych klientów, to jeśli jest to stacjonarka, wiadomo, przyjdzie określona ilość tych osób. I przy większym mieście, wiadomo, nie ma takiego problemu, ale już przy mniejszym już jest problem, bo wiadomo, że jest tych osób mniej, a jeszcze przede wszystkim jeśli są podobne sklepy, no to będzie jeszcze trudniej. I druga opcja, internet, sklep internetowy. Więc tutaj też trzeba zainwestować w stronę, wybicie się, też reklama, dotarcie do tych klientów. Wiadomo, że to potrzeba inwestycji, ale przede wszystkim pracy na samym początku, bo wiadomo, że od razu się pracowników nie zatrudni, do wysyłania i tak dalej, wszystko samemu. Mało tego, trzeba wziąć, zainwestować w reklamę, dotarcia do tych osób i dużo, dużo cierpliwości. I jest trzecia opcja. Otwieramy sklep internetowy w systemie marketingu sieciowego MLM. I polega on tak. Przychodzi osoba, sobie kupuje. Druga kupuje, używa, są zadowolone, więc polecają dalej.
Mamie, tacie, innym znajomym. Polecają swoim znajomym, jeśli coś robią na mediach społecznościowych, także mogą polecać tam. I przyprowadzają nowych klientów do sklepu. I co się dzieje? Firma może takie osoby wynagradzać za to, że przyprowadzają klientów do sklepu. Płaci im za reklamę. I taka osoba, gdy zdecyduje się, że chce w ten sposób zarabiać, zostaje partnerem biznesowym. Już nie jest tylko klientem, ale też partnerem biznesowym. I zamieniają się role, gdyż klient przychodzi sobie od czasu do czasu, kupuje, a partner biznesowy poleca i produkt, i współpracę. Bo to jest fajne w marketingu sieciowym, że możesz i polecać produkt, i współpracę. I za to masz płacone. Firma za to cię wynagradza. A że jest to marketing wielopoziomowy i płaci z wielu poziomów, więc jeśli ty zaprosisz, powiedzmy, Kasię i Basię, a one zaproszą kolejnych osoby, a one następne i następne, tworzy się taka siatka wielopoziomowa. I ty dostajesz oczywiście wynagrodzenie z tych osób. Wiadomo, jeśli ja wykonam pracę i zaproszę osoby, zarobię więcej. Jeśli wykona to Kasia i Basia, to one dostaną większe pieniądze, bo one wykonały pracę, tak? Ja dostaję tylko jakąś część prowizji, w procentach oczywiście. I powiem Wam, fajne jest to, że w marketingu sieciowym można przyprowadzać i klientów, i partnerów biznesowych, którzy też są klientami. Tak jak powtarzam, każda osoba, która dołącza do MLM-u, jest klientem i dopiero później się decyduje, czy chce polecać, chce zarabiać, czy tylko kupować sobie produkty. Więc są dwa rodzaje. Kochani, wielopoziomowe. Dołączając osoba i decydując się, że chce być partnerem biznesowym, dostaje dostęp do sklepu internetowego, dostajesz swoją stronę, tam są produkty, tam jest plan marketingowy, który jasno Wam mówi, za co Wam płaci.
ta firma. I są awanse, są nagrody, są bonusy, są jakieś wycieczki, są bonusy samochodowe. Każda firma ma swój plan marketingowy. One mniej więcej są podobne, ale na podobnych zasadach, ale każda firma ma swój plan marketingowy i wynagradza swoich partnerów według swojego planu marketingowego. I one się mogą różnić, ale w małym stopniu. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o osobę biznesową, partnera biznesowego, jeśli on chce polecać, dostaje do dyspozycji link polecający. I są sklepy, które mają link polecający, który zapisuje partnerów lub klientów. I są linki polecające tylko i wyłącznie do produktów. I taka osoba ma możliwość, mówię o kliencie, możliwość zarejestrować się i kupować produkty po niższej cenie. Normalnie sobie kupuje bez żadnego nacisku, kupuje sobie na swój użytek. I drugi klient, który ma do dyspozycji link, ale on się nie chce rejestrować, on nie chce kupować po zniżce i może sobie kupić produkty za 100% ceny. Więc nie musi się rejestrować do sklepu, żeby sobie kupić. Osoby z zewnątrz mogą bez problemu sobie wejść i kupić produkt, tylko już po cenie 100%. To samo tyczy się partnerów biznesowych. Partner biznesowy ma za zadanie polecać produkty i przyprowadzać klientów do sklepu. Ale jeśli chce dodatkowo sobie zarobić, to może sprzedawać. Kupuje taniej, sprzedaje drożej. Wtedy zarabia na marży. Ale partner biznesowy nie ma obowiązku czegoś takiego robić. On może się tylko zajmować przyprowadzaniem klientów do sklepu, polecaniem i przyprowadzaniem, reklamowaniem sklepu internetowego i produktów. Więc nie ma, powtarzam jeszcze raz, obowiązku sprzedaży na live'ach, między sobą, latanie z siatką, czy tam z plecakiem, czy czym, torbą jakąś, czy coś, po znajomych i sprzedawać te produkty.
Nie ma takiego, jeszcze raz powtarzam, obowiązku. Nam sklep internetowy płaci za przyprowadzanie klientów i oni sami sobie kupują. Jeśli chcesz, możesz zarabiać na marży, bo za to, że przyprowadzimy osobę do sklepu, dostajemy prowizję. A jeśli ty chcesz kupować po niższej cenie, sprzedawać po wyższej, to już zarabiasz na marży i to jest tylko i wyłączna twoja decyzja. Więc jeśli działasz w marketingu sieciowym już i ktoś ci mówi, że masz sprzedawać, nie jest to prawda. To od ciebie zależy. Twoim jedynym zadaniem jest przyprowadzanie klientów do sklepu. Za to płaci Wam sklep internetowy. I właśnie tą trzecią opcję, jaką wybierze sklep, szef tego sklepu, to właśnie zamiast inwestować w sklep stacjonarny, zamiast inwestować w reklamę, płaci Wam. Stąd są te pieniądze. Po to Wam płaci, bo Wy jesteście żywą reklamą dla tego sklepu, bo kupujecie, używacie i polecacie. I to za to Wam płaci sklep, ten internet, szef tej firmy. Jaka prowizja? To tylko od Was zależy. Kochani, biznes MLM jest tak wspaniałym biznesem, że ile chcecie, tyle zarobicie. To od Was zależy, jaka będzie Wasza wypłata. Nikt Was nie może powstrzymać. Jeśli sobie uzgodnicie, że chcecie powiedzmy 500 tysięcy zarabiać, nie ma problemu. Lider firmy wskaże Wam drogę, a od Waszego zaangażowania zależy, czy dojdziecie do takich zarobków. Powiem Wam tak, w firmie, jak tyle lat pracuję, w strukturze, może tak, w strukturze są osoby, które angażują się w małym stopniu, bo na przykład pracują na etacie, mają swoje działalności, mają swoje obowiązki inne i tak dalej, więc one poświęcają jakiś tam czas i mają zarobki. One przede wszystkim przyszły tutaj dorobić, więc one nie będą zarabiać dużych pieniędzy. Ale są osoby, które powiedziały nie, ja muszę zarobić, idę, angażuję się na 100% i one faktycznie zarabiają, ale to jest bardzo, bardzo mała część tych osób, bo pamiętajcie też, to jest sklep internetowy. Większość osób w strukturze, tych osób zaproszonych przez Was i oraz tych osób następnych, To są klienci. I to będzie większa połowa tych klientów. Oni będą sobie kupowali na swój użytek. Nie będą polecać, nie będą zarabiać, nie będą robić nic oprócz tego, że sobie będą używać tych produktów. Część kolejna jest osób, które przyszły i sobie dorabiają. A bardzo mała część jest tylko osób, które idą na full i zarabiają duże pieniądze. Ja na przykład jestem taką osobą. Moim dlaczego było po prostu zamiast iść na etat, jak zamknęłam działalność gospodarczą, zamiast iść na etat, wybrałam marketing sieciowy. Żeby mi starczyło na to, na to, na tamto, na mieszkanie, na utrzymanie i żebym ja decydowała, ile ja zarobię. Bo gdybym poszła na etat, te pieniądze by mi nie starczyły na utrzymanie. Po prostu. Bo 3/4 mojej pensji poszłoby na opłaty i na wynajem mieszkania. Zresztą wiecie, jakie są ceny wynajmu mieszkań. Fakt faktem, ja mieszkam w Skarżysku Kamiennym i może nie są duże, ale ceny wynajmu, no powiem Wam, że ponad połowę wypłaty tej obecnej. Więc to są duże pieniądze, bo do tego jeszcze opłaty dochodzą, a gdzie utrzymanie, a jeszcze jak się ma dzieci, no to wiadomo, tak? Więc mnie by nie starczyło po prostu wypłaty na utrzymanie, bo część większa by poszła właśnie na opłaty za wynajem mieszkania. Więc moim celem nie było zostanie milionerką. Tak jak niektórzy mówią, tyle lat działasz jeszcze milionerką, nie jeździsz Mercedesem, nie masz tego, tamtego. Nie, bo duża część osób, w tym ja, przyszłam do MLM-u zamiast iść na etat. Fakt faktem, zarabiam więcej jak na etacie, ale to ja decyduję. Jeśli chcę więcej, to zarabiam więcej. Chcę tyle, to tyle. To ja decyduję. Będę chciała więcej zarabiać, jak niektórzy liderzy, więcej pracy zaangażuję się. Dlatego na przykład otworzyłam kanał YouTube, inne social media zaczęłam działać, bo do tej pory bardzo mało. Bo ja mam tak, można markę osobistą zbudowaną przez to, że pracowałam w działalności gospodarczej i ja naprawdę miałam dużą styczność z różnymi osobami, że ja działam na ciepłym rynku. To wyjaśnię Wam później w następnych nagraniach, co to jest ciepły rynek, co jest zimny. Więc ja nie musiałam się udzielać bardzo na mediach społecznościowych, żeby pozyskiwać klientów. Też są różne sposoby pozyskiwania klientów. Też Wam opowiem, w jaki sposób pozyskiwać klientów bez spamowania, bez wciskania produktów, bez po prostu live'ów i tak dalej. Można to robić. Jest mnóstwo osób, nie tylko w MLM-ie, gdzie ma małą społeczność, a zarabia duże pieniądze przez internet. I to samo dzieje się w marketingu sieciowym. Ja szkolę.
Ja udzielam się na niektórych live'ach i tak dalej, ale to jest mała część. Ja dopiero zaczynam działać, wychodzić do ludzi właśnie przez media społecznościowe. Wcześniej mnie to niczego to nie było potrzebne, bo ja pozyskiwałam klientów w inny sposób. Druga sprawa, ja jak pozyskam klienta do sklepu i przejdzie na partnera biznesowego, staram się pomóż mu dojść do jakiegoś poziomu, żeby zarabiał pieniądze, więc ja nie pozyskuję dużo klientów, bo bym nie miała czasu, żeby go wyszkolić, żeby on mógł wziąć i zarabiać. To też dużo się liczy i to też będę Wam mówiła w następnych nagraniach. Więc jeśli macie jakieś pytania, proszę, piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że Wam wyjaśniłam, na czym marketing sieciowy polega. Jeśli nie, zadawajcie pytania, ja będę odpowiadała. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuka. Jeśli chcecie więcej takich wiadomości, zaobserwujcie mnie. Nie, suba tu się zostawia. Widzicie? Też nie trzeba być profesjonalistą. <laughs> Sorry. Ale to też Wam wytłumaczę, jeśli chodzi o mój język, moją wymowę w następnych wideo, dlaczego tak jest i dlaczego nie trzeba mieć doświadczenia, żeby zacząć działać w tym fachu, w tym biznesie. Nie trzeba. Zaczynasz od zera, możesz dojść bardzo do wysokich pieniędzy, jeśli tylko będziesz chciała. A ja mogę Ci w tym pomóc, bo jeśli jesteś zainteresowany pracą w marketingu sieciowym, zastanawiałaś się, zastanawiałeś, odezwij się do mnie, ja Ci pokażę, powiem, opowiem, pokażę nagrania, z jakimi firmami ja współpracuję. I powtarzam, bez przymusu comiesięcznych zakupów, bez sprzedaży bezpośredniej produktów. Z małą inwestycją, bo tak jak powiedziałam, każdy musi zostać klientem, żeby zarabiać w marketingu sieciowym. Więc zawsze będzie to jakaś inwestycja. U nas nie jest duża, możesz zarobić bardzo duże pieniądze, możesz liczyć na dobrego lidera, który ci wskaże drogę, który ci pomoże. Mało tego, masz dostęp do grup, do szkoleń, masz pomoc zespołu, więc jeśli tylko będziesz chciał, możesz zapytać o ofertę współpracy. Pamiętajcie, naszym zadaniem jest przyprowadzenie klientów do sklepu i pokazanie współpracy, na czym polega. A ty decydujesz, czy chcesz, czy nie.
Bez żadnego nacisku, bez żadnego, nie wiem, ode mnie spamowania, nie, bez niczego. Ja Ci przekażę wiadomości, pokażę Ci prezentację, a Ty sama zdecydujesz. Chcesz? Nie chcesz. Twoja sprawa. Na tym właśnie polega dotarcie do osób, które chcą albo współpracy, albo produktu. My pokazujemy propozycję albo współpracy, albo produktu, żeby rozwiązał Twój problem. To też będę mówiła, a Ty decydujesz. Także jeśli jeszcze jesteś w marketingu sieciowym i masz jakiś problem, który nie dostajesz pomocy od swojego lidera, albo nie masz nawet tego lidera, bo też tak się zdarza, zapraszam Cię do moich mediów społecznościowych, odezwij się do mnie, ja spróbuję Ci pomóc. Nieważne, w której firmie jesteś, jeśli potrzebujesz pomocy, odezwij się, bo ja też pomagam innym osobom z innych firm. Czy to na temat mediów społecznościowych, czy to rozmowy z klientem, czy rejestracji, czy czegokolwiek, chętnie pomogę. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą obecność. Mam nadzieję, że pomogłam. Jeśli nie, pytajcie, chętnie odpowiem. I zapraszam Was do kolejnych moich nagrań. Pozdrawiam Was serdecznie.